Cześć, witajcie moi drodzy. Pewnie się zastanawiacie, co to za akcja, co to za kalendarz adwentowy. Także w sumie taki to wziąłem pomysł, jakby zamysł od Goldzora. Takie coś robił siedem chyba albo sześć lat temu. I chodzi o to, że każdego dnia przez dwadzieścia cztery dni, tak jak tyle ile liczb jest w kalendarzu adwentowym, ktoś z was, znaczy z was może nie do końca, ale na pewno ktoś, kto jest na grupie Steam Grzybkach Jaty Grzyba, czyli na mojej grupie, to dostanie skina. Nie jakieś bardzo drogiego, ale zawsze coś. Kiedyś, mam nadzieję, może będzie lepsze te skiny. I co? I każdego dnia będzie odcinek, myślę, że w okolicach osiemnastej, dziewiętnastej, dwudziestej. E, także śledźcie. I jeśli jeszcze nie ma was tutaj na grupie, to link macie w opisie i wbijajcie też na główny kanał, bo tam są filmy bardziej, bardziej dłuższometrażowe. Także dzisiaj, patrzcie, tutaj sobie jest dziewięćdziesiąt dziewięć członków i jak to sobie zrobimy? Będziemy losować liczbę od jeden, dwa, trzy. Tyle mamy tutaj stron z e, członkami i potem liczbę, którą ilu tu jest członków na danej stronie i będziemy liczyć sobie, tego wybierzemy. Ale z racji, że dzisiaj jest pierwszy odcinek, także dzisiaj sobie zrobimy trochę matematyki w tym odcinku. I na chwilę obecną jest czterysta dziewięćdziesiąt siedem subów. Zróbmy to przez trzy i wychodzi nam liczba sto sześćdziesiąt pięć, czyli w sumie nic tam to nie daje. Jak zrobię to jeszcze raz na trzy, to pięćdziesiąt pięć. I to dzieląc na trzy wychodzi nam osiemnaście. Dobra, i teraz jeden, dwa, trzy. Musimy sobie e, wybrać którą stronę. Tylko jak to zrobimy? dwadzieścia cztery. Także raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy i dwadzieścia cztery. Tylko zobaczmy, czy tutaj jest osiemnastu w ogóle członków na tej, czy na tej stronie. Raz, dwa, szósty, dziewiąty, dwunasty, piętnasty i tutaj grzyby są super, to jest osiemnasty pacjent z tej grupy i mam nadzieję, że on mi tutaj odpisze w ogóle. Także mam nadzieję, że tutaj wam się zamysł podoba. Dajcie łapeczkę w górę, suba zostawcie, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, nie subskrybujecie, a tutaj traficie i wbijajcie oczywiście na grupę Steam, żeby mieć szansę wygrać. I trzymajcie się cieplutko, moi drodzy, do jutra w sumie. Narka.